Siema, witam Was na Skatebobach, a dzisiaj pomożemy Wam wylądować Waszą pierwszą olkę. Dobra, a więc czym jest ollie? Ollie w skrócie jest to trik pozwalający nam oderwać się od ziemi wraz z deską. Wiele osób ma problemy z tym trikiem i wiele osób robi go niepoprawnie. Pomożemy Wam dzisiaj zniwelować te problemy. Zacznijmy od tego, jak powinna wyglądać taka olka. Powinna składać się z następujących elementów: pop, slide i lądowanie. Jak zacząć się uczyć ollie? Spróbuję Wam to wytłumaczyć Kuba.
Na początku po prostu lepiej się uczyć takiego movementu, stawać sobie na tailu i próbować skakiwać w przód mniej więcej, żeby chociaż troszkę pojechać sobie, bo dużo osób mówi, żeby robić coś takiego i wskakiwać na deskę, tak w dół, ale według mnie to nie pomaga tak bardzo i lepiej jest właśnie robić ten ruch wskakiwania w przód, bo wtedy już się uczysz mniej więcej poprawnego ollie, żeby je później chociaż trochę wypoziomować w przód. A jak robisz to, to widzę właśnie dużo początkujących robią takie. I od razu w dół roka. Przez to. To tak się uczy.
Przejdźmy teraz do ułożenia naszych stóp podczas ollie.
Tylnią nogę mniej więcej na środku taila. Można ją lekko przesuwać do siebie albo od siebie, ale zazwyczaj, żeby trzymać ją na środku, wtedy jest najbardziej prosto, leci idealnie. Raczej nie trzymać się tej strony, tylko bardziej na końcówce, gdzieś tutaj albo tutaj. A przednią nogę dajemy w tej gdzieś tutaj arei na prosto mniej więcej, przed boltami, albo lekko skrzywiona, ale to leciutko, jak chcemy może wyżej wyciągnąć albo coś takiego. Można, a im wyższe chcemy zrobić ollie, po prostu cofamy do tyłu, gdzieś do połowy, wtedy wychodzi o wiele wyższe. Tego też musimy pamiętać o tym, żeby wtedy bardziej zrolować kostkę i przeciągnąć o wiele mocniej do przodu, żeby ona się właśnie wypoziomowała, bo wtedy trzeba jednak więcej tej siły. Ale mniej więcej trzymać się przez bolty. Nie powiedziałbym, żeby przechodzić przez te tylnie tutaj, yy, przednie bolty dwa, bo wtedy robi się właśnie ten błąd, że od razu dociskamy do ziemi i dziwnie lądujemy w manualach.
Drugi przykład jest dość oczywisty. Widać, że Kuba natychmiastowo wyprostował nogi w powietrzu. Co się właściwie stało na pierwszym przykładzie? Widać, że przednia noga Kuby jest zdecydowanie ustawiona za daleko. Można to łatwo naprawić, wystarczy nogę przesunąć przed montażówki i powinno być dobrze. Drugi przykład jest dość oczywisty. Widać, że Kuba natychmiastowo wyprostował nogi w powietrzu, powodując tym samym, że przycisnął deskę od razu do ziemi. Rozwiązanie jest banalnie proste. Wystarczy pamiętać o tym, żeby podczas olki być luźno na nogach i ich nie prostować od razu po popie. Czasami na skateparku widzimy, jak ktoś, ucząc się ollie, robi lekkiego frontside'a. Aby to wyeliminować, należy pamiętać, że deskorolka to nie tylko nogi, a również górna część ciała. W tym wypadku powodem są nasze ramiona, ponieważ nie mamy naszych ramion równo z deską. Warto pamiętać, że jeżeli nasze ramiona skierowane są w jedną stronę, nogi będą podążać za ramionami i również się obrócą w tą samą stronę co ramiona. I to byłoby na tyle co do poradnika z ollie. Jakby ktoś miał jakieś problemy z nauką, piszcie w komentarzach, spróbujemy Wam pomóc.